Dzień dobry. Rozpoczynamy odcinek kolejny dotyczący budowy naszego nowego tarasu i dzisiaj cięcie aluminium. Tak jest. Jedna z moich pilarek, takich typowych właśnie do cięcia metalu. I tutaj muszę przyznać się Wam, że to jest chyba pierwsze cięcie tego dnia i zapomniałem, jakie straszliwe dźwięki wydobywają się wtedy z maszyny czy też z aluminium w trakcie cięcia, więc ochronniki słuchu na pewno musicie posiadać i nosić w takim momencie. I to są profile legary, te grube, które idą niżej. Tutaj docinam zgrubnie tylko ten odcinek 3-metrowy, ponieważ tutaj mamy chyba czwórki i trójki. Przepraszam, już nie pamiętam. W każdym razie musiałem obciąć, ponieważ z jednej strony, patrząc tak jak teraz, z lewej strony te profile mają się stykać w jednym miejscu, a z prawej strony będą wychodziły troszeczkę dalej. Tam jest ta pergola, więc żeby móc później to dociąć, żeby się w ogóle zmieścić z tym, no to takie cięcie wstępne. Układamy sobie je równolegle i trzeba je połączyć. Łączenie następuje za pomocą takich oto blach, takie blachy proste, czyli łączniki równoległe. One się idealnie wpasowują w ten taki na dole, tak, jest takie przewężenie, powiedzmy, taki slot. Dokładnie właśnie ta blaszka tam pasuje. Dosyć gruba ta blacha jest, muszę przyznać, chyba 1,5 mm, 4 śruby i to powinno raczej zabezpieczyć, żeby w tym miejscu, nawet sprawdzaliśmy, nawet ten profil się w tym miejscu nie jest w stanie ugiąć, ponieważ ta blacha po prostu to wspomaga. Kolejny krok to ułożenie tego cienkiego profila, czyli prostopadle do tego grubego. Tutaj widzicie również, że zaczynam łączyć również ten cienki profil, ponieważ w tym miejscu tarasu jest jeszcze chyba z metr czy dwa więcej, więc tutaj muszę również połączyć ten cienki wzdłuż. Również to się wykonuje za pomocą tych łączników równoległych, tych blaszek. I a właśnie, jeszcze Wam pokażę, jak to wygląda. I zwróćcie również uwagę, że mamy tutaj prawie że koło mojej prawej ręki, tam gdzie leży teraz wkrętarka właśnie, i tam są profile podwójne, ponieważ Dwa profile idą na miejscu łączenia desek. To będzie właśnie miejsce, gdzie łączy się taras ten prosty z tarasem, gdzie będzie spad. Także na tym etapie spędziliśmy tutaj długie, długie godziny. Praktycznie chyba jeden dzień poszedł dobry na przykręcenie wszystkich cienkich profilów do grubych.
Praca w re, jak widzicie. Pogoda całkiem fajna. Muszę przyznać, że tutaj nie pada śnieg, nie jest jakoś zbyt zimno, więc te plus 5 stopni spokojnie robota idzie. Profile prawie że wszystkie poskręcane. Jeszcze tutaj na tym mniejszym odcinku zostało mi porozmieszczanie tych profili równolegle do siebie i poprzykręcanie właśnie tych cieńszych górnych profili z tymi grubszymi dolnymi profilami. Genialną sprawą jest, słuchajcie, to, że mogę w każdym momencie, jeśli jeszcze później to oczywiście sprawdzę sobie wagą, bo tutaj te profile mimo swojej sztywności, one na tak długi odcinku jednak się minimalnie uginają, więc wezmę, mam długą wagę, długą poziomicę i tam już będzie można to jeszcze dopracować na tych wkręcanych podporach, bo jeśli mi gdzieś na przykład braknie milimetr dwa, to słuchajcie, bez problemu jestem w stanie tą dolną podporą odkręcić to na przykład do góry i ten milimetr dwa sobie wysunąć, więc to jest po prostu genialna sprawa. Co jeszcze? Całkiem sporo tego kręcenia. Powiem Wam szczerze, nie przypuszczałem. <laughs> Nie przypuszczałem, ale jednak na każdym tym łączeniu idą te farmery, te blachowkręty. Tutaj oczywiście wkrętarki nowoczesne mają tryb właśnie blachowkrętów. Jest kierowniczka zamieszania. Ona ma tutaj, słuchajcie, utrudnione poruszanie się, bo musi jakoś dojść do domu, ona tędy wychodzi, więc tutaj zrobiliśmy taki pseudopomost na szybko, a później oczywiście już trafią deski. Jeszcze jedna uwaga. Tutaj mam poziomicę ustawioną, sprawdzam jeszcze, czy jest na pewno wszystko ok. I pod poziomicą, a do profili widzę, że to jest ok, ale tutaj mam jeden problem. I tam jeszcze widziałem chyba jedną, mam kotwę zbyt nisko. No i teraz muszę to wykręcić. Klucz, sikiera.
Siekiera dlatego, że troszeczkę w nocy przyszedł mróz. No i teraz będę miał tutaj zagwozdkę, jak to wykręcić. Może troszeczkę obstukam i może to się ruszy. No a więc 10 mm to musi pójść w górę. No i w ogóle po co spadł? Po pierwsze, są dwa punkty, można powiedzieć. Po pierwsze, woda, która się zgromadzi na desce, na górze deski, a punkt drugi, woda, która się może zgromadzić jeszcze w komorach, ponieważ mamy tutaj deskę komorową. Więc waga, tutaj widzicie, że to naprawdę całkiem nieźle nam to wyszło. Muszę przyznać, że jakiś może, nie wiem, milimetr, czasami widzę, że jest jakieś różnicy, ale to jest naprawdę niewiele. No i co? Sprawdzam, no i próbuję to w takim razie przekręcić. Nie jest źle, zrobię Wam zbliżenie.
I na tym etapie pracy, jak już wspomniałem, poświęciliśmy tutaj dzień, dwa, może nawet troszeczkę więcej, żeby to wszystko bardzo dobrze wypoziomować, a później oczywiście porządnie poskręcać. Nie szczędźcie tutaj swojego czasu, energii i precyzji, żeby zrobić to dobrze. Pamiętajcie, że tak naprawdę nigdy więcej już nie będziecie mieli dostępu do tego miejsca, kiedy to przykryjecie deskami, kiedy od czoła pojawią się też, nie wiem, może jakieś kwiaty czy jakaś zabudowa, to miejsce będzie już zamknięte dla Was. Pamiętajcie, tarasem mamy cieszyć się wiele, wiele lat. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie.